Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Zabawy w błocie.
Dzisiaj pada deszcz, dlatego Peppa i George nie mogą się bawić na dworze.
Tato, przestało padać. Czy możemy wyjść?
Haha, dobrze, biegnijcie, dzieci.
Peppa uwielbia skakać w kałużach.
Uwielbiam kałuże.
Peppo, jeżeli chcesz wskakiwać w kałużę, musisz założyć kalosze.
Dobrze, mamo.
George też lubi skakać w kałużach.
George, jeżeli wskakujesz do kałuży, musisz założyć kalosze.
Peppa lubi opiekować się swoim młodszym braciszkiem George'em.
George, poszukajmy większych kałuż.
Peppa i George świetnie się bawią. Peppa znalazła małą kałużę. George wskoczył do ogromnej kałuży.
Spójrz, George, tam jest naprawdę wielka kałuża.
George chce pierwszy wskoczyć do kałuży.
Stój, George! Muszę sprawdzić, czy tu jest bezpiecznie. Dobrze, możesz tu wskoczyć. Nie płacz, George, muszę cię pilnować.
Peppa i George świetnie się bawią w kałużach.
Słuchaj, George, chodź zawołajmy tatę.
Wielkie nieba.
Tato, tato, czy wiesz, co robiliśmy?
Niech pomyślę. Czy oglądaliście telewizję?
Nie, tatusiu.
Kąpaliście się?
<laughs> Nie, nie. <laughs>
Już wiem, na pewno skakaliście po kałużach.
Tak, tak, tato, skakaliśmy po kałużach.
O, jesteście bardzo brudni.
O.
No cóż, to tylko błoto. Sprzątnijmy, zanim mama zobaczy ten bałagan.
Tato, gdy już się wyczyścimy, przyjdziecie z mamą się z nami pobawić?
Tak, pobawimy się wszyscy w ogrodzie.
Peppa i George zakładają kalosze. Mama i tata też się ubierają. Peppa bardzo lubi skakać po kałużach. Wszyscy lubią skakać po kałużach.
O, tato świnko, ależ jesteś umorusany.
To tylko błoto.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Zgubiony pan dinozaur.
Pan dinozaur to ulubiona zabawka George'a.
Dinozaur! <laughs>
George kocha pana dinozaura. Czasami George lubi straszyć Peppę panem dinozaurem.
Okropne!
Podczas kolacji pan dinozaur zawsze siedzi obok George'a.
Co ty wyprawiasz? To byłeś ty czy twój pan dinozaur?
Dinozaur!
Podczas kąpieli George nie rozstaje się z panem dinozaurem.
Dobranoc, Peppo.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, George. Dobranoc, panie dinozaurze.
Kiedy George idzie spać, pan dinozaur też się z nim kładzie. Ulubioną zabawą George'a jest podrzucanie pana dinozaura wysoko, wysoko w powietrze i łapaniem go, kiedy spada.
Hej! Hej!
<laughs>
Peppa i tata świnka grają w warcaby.
A, wygrałam, tatusiu!
O, sprytnie, Peppo. George?
George, co ci jest?
Dinosaur!
George, zgubiłeś pana dinozaura?
George zgubił pana dinozaura.
Nie martw się, George. Znajdziemy pana dinozaura.
To robota dla detektywa.
Tato, kto to jest detektyw?
Detektyw to bardzo ważny ktoś, kto potrafi odnaleźć różne rzeczy.
Ja to potrafię, tatusiu.
Dobrze, Peppa będzie detektywem.
George, jestem detektywem i pomogę ci znaleźć pana dinozaura.
Myślę, że detektyw powinien zadawać George'owi pytania.
George, gdzie jest pan dinozaur?
George nie wie, gdzie jest pan dinozaur.
Detektyw próbowałby zgadnąć, gdzie może być pan dinozaur.
Już wiem, gdzie on jest. George zawsze ma pana dinozaura w czasie kąpieli. Na pewno zostawił go w wannie.
Pan dinozaur nie schował się w wannie.
O, już wiem, gdzie jest pan dinozaur. <laughs> George ma go ze sobą, gdy się kładzie spać. On musi być w jego łóżku. Tak, na pewno tam jest.
Pana dinozaura nie było w łóżku George'a.
O!
Może poszukamy w ogrodzie.
Tak, w ogrodzie. Właśnie tam chciałam iść. Gdzie jesteś, panie dinozaurze?
Odnalezienie pana dinozaura okazało się bardzo trudne.
O, pan dinozaur nie mógł się zapaść pod ziemię.
George, czy lubisz podrzucać pana dinozaura? Może tym razem pan dinozaur poleciał za wysoko.
Tu jest! O tam! Pierwsza go zobaczyłam!
Wspaniale, Peppo. Jesteś naprawdę dobrym detektywem.
<laughs> Dinosaur.
George jest bardzo szczęśliwy, bo odzyskał pana dinozaura.
Hej!
To nie jest dobry pomysł bawić się dinozaurem tak blisko drzew.
Dinozaur.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.
Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Najlepsi przyjaciele.
Peppa czeka na swoją najlepszą przyjaciółkę, owcę Suzy.
Witaj, Suzy. <laughs> Cześć, Peppo.
Suzy przyszła pobawić się z Peppą. Peppa lubi Suzy. Suzy lubi Peppę. Są przyjaciółkami.
Peppo, może pójdziecie pobawić się do twojego pokoju.
Tak, mamo.
George też chce się pobawić. Peppa i Suzy lubią bawić się w pokoju Peppy. George też.
<laughs> Nie, George. Ta gra jest dla dużych dziewczynek. Baw się swoimi zabawkami.
Peppa i Suzy chcą grać same.
Ja będę malutką wróżką. Pomacham magiczną różdżką. I zamienię cię w żabę. <laughs>
George nie chce się sam bawić. Chciałby się pobawić z dziewczętami.
Nie, George. Gram z Suzy. Ty musisz się pobawić gdzieś indziej.
George czuje się samotny. Chce się bawić z Peppą.
George, potrzebna mi pomoc. Robię ciasteczka czekoladowe. Ktoś musi wylizać miskę.
George lubi pomagać mamie przy robieniu ciasteczek. Ale najbardziej lubi zabawę z Peppą.
Me, chcę być pielęgniarką. A ja będę doktorem. A kto będzie naszym pacjentem? George!
Peppa i Suzy lubią zabawę w pielęgniarkę i lekarza. George także. Peppa rozpoczęła badanie.
No, George, weź głęboki wdech i kaszlnij. Twoje serce jest trochę zepsute. Nakleję plaster. Szeroko otwieramy.
Suzy mierzy George'owi temperaturę.
Ojej, masz temperaturę. Musisz leżeć w łóżku przez 3 lata. <laughs>
Tata świnka przyszedł po George'a.
Ojej, co się stało George'owi?
Nie martw się, tato, my się tylko bawimy. George jest naszym pacjentem.
Och, rozumiem. Czy pacjent może mieć gościa?
Ale tylko na chwilę. Nie można go męczyć. Ciasteczka!
Tak, są dla George'a. Dzięki nim poczuję się lepiej.
Przepraszam, doktorze, możesz mi pomóc? Boli mnie brzuch. <laughs> Łaskocze.
Słyszę bardzo głośne burczenie. Chyba jesteś głodny, tato.
No to muszę zjeść dużo ciasteczek, żeby się lepiej poczuć.
I ja.
I ja. I ja.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy i inni. Opracowanie wersji